Maria Osa. Może to prawda. Spotkałam prawdę na skraju lasu. Z rozpaczy powiesić się chciała. Lecz była tak nadużyta, że siły biedna nie miała. Każdy nią gębę wyciera i swoją prawdę głosi. Prawda aż w oczy kłuje, o prawdę szczerą prosi. Oczy jej już oślepły, z uszami coś się dzieje, z niej prawdy najprawdziwszej, kiedy się kułak śmieje. Teraz jej serce staje, a z głową coś się dzieje. Straciła całą siłę, miłość i nadzieję. Woli utracić życie, bo nikt jej nie szanuje. Dzisiaj półprawdy są w modzie, z czego cieszą się ludzie. A świat ten nasz współczesny, on kocha żyć w obłudzie.